You sing la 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 la.
Cześć, witam Was serdecznie, zapraszam dzisiaj na filmik o moich ulubionych pudrach matujących. Zawsze jak gdzieś testuję jakiś puder, to porównuję go do czegoś, co jest u mnie sprawdzone i dobre. I mówię, nie jest tak dobre, jakbym tego chciała, znam lepsze. I wtedy pojawia się milion pytań, a jakie znasz lepsze pudry? Dlatego ja dzisiaj przygotowałam taki ranking, może nawet nie ranking, bo po prostu pokażę wszystko, co jest dla mnie dobre i co mi się sprawdza. Oczywiście jest mnóstwo pudrów, których ja nigdy nie testowałam, a które też są dobre i które Wy polecacie, na przykład puder z Ecocery, o ile się nie mylę. Jest też dużo propozycji, które ciągle testuję i jeszcze ich nie wytestowałam dobrze, jak na przykład właśnie ten puder z Golden Rose, czy tutaj mam puder z Bicoru. Ale mam też kilka dobrych, sprawdzonych przez kilka lat, używanych nawet, które mogą Wam się spodobać. Od razu zaznaczę, że dzisiaj nic raczej dla siebie nie znajdą posiadaczki suchych skór. Raczej jest to filmik przeznaczony dla tych osób, które mają problem z wiecznym świeceniem i szukają czegoś, co zmatowi Was na bardzo, bardzo długie godziny. Dlaczego mówię, że to nie będzie dla suchych skór? Dlatego, że pudry, propozycje, które Wam pokażę, są naprawdę silnie, mocno matujące na bardzo długie godziny, a takie pudry niestety mogą mieć, albo chciałam powiedzieć stety, nie, chyba raczej niestety, mogą mieć tendencję do wysuszania naszej skóry. I w moim przypadku nie szkodzą. Moja skóra jest raczej normalna w kierunku tłustej, lubi się świecić i mi żaden z tych pudrów nigdy nie wyrządził jakiejś wielkiej krzywdy, ale chcę to zaznaczyć, żeby uważać, bo te pudry mogą podkreślać suche skórki i po prostu przesuszać skórę albo dawać uczucie ściągnięcia, jeżeli wasza skóra się z nimi nie polubi. Moja lubi się bardzo. No i tyle, lecimy. Większość pudrów, które dzisiaj pokażę, jest transparentna, bo u mnie to się sprawdza. One bardzo często właśnie idą z tym silnym matem. To są pudry ryżowe, bambusowe albo po prostu białe, transparentne. No i jest łatwiejsza decyzja, łatwiej dobrać kolor. Po prostu bierzemy to, co jest na półce, bo jest transparentne i nam przypasuje. Grunt to, żeby taki biały puder nie bielił, ale żaden dzisiaj z tych, co Wam pokażę, nie robi tego. Czyli to są takie perełki wyłowione. Długo matują, nie bielą i ładnie wyglądają na twarzy, przynajmniej u mnie tak jest. Zacznę od propozycji najtańszej, chociaż wiem, że ta propozycja ma też swoich przeciwników, ponieważ ona, słyszałam takie opinie, ma tendencję do tego, żeby być bardzo widoczna na twarzy, albo też nie matowić na aż tak długie godziny. U mnie on spisuje się świetnie, zresztą widać po zużyciu. Bardzo lubię go nakładać na mokro, <laughs> dlatego to jest też brudno od podkładu. A mianowicie mowa tutaj o Bell Look Now HD Powder. Puder, który można dostać w Biedronce. Ma 9 gram ten puder i kosztuje 10 zł. I tak jak mówię, u mnie sprawdza się świetnie. Jest fajny, kompaktowy, co prawda ta gramatura nie jest za duża, ale jak za tą cenę myślę, że jest ok.
Matuje na długie godziny, nie bieli twarzy i wygląda całkiem naturalnie, także bardzo, bardzo tę propozycję lubię. Kolejny, troszeczkę droższy produkt, bo kosztuje 16,99, a gramaturę ma jeszcze mniejszą, bo 5,5 grama. To jest puder Rice Powder, czyli puder ryżowy Total Matte Effect z Wibo. I ja faktycznie się z tym zgadzam, to jest tym razem już puder sypki, a nie taki w kamieniu, więc troszeczkę ciężej go też nosić ze sobą, do jakichś tam ewentualnych poprawek. Ale mi się nie zdarzyło, żebym ja chyba, jak go nałożyłam, jakieś poprawki znaczne musiała wprowadzać, dlatego że on faktycznie daje ten matowy efekt na długie godziny, jest bardzo dobrze, dokładnie zmielony, więc nie widać go na twarzy i bardzo dobrze mi się go nosi. Będzie mi naprawdę ciężko wyłonić jeden najbardziej ulubiony i ten, który matuje na najdłużej, ale mam wrażenie, że te dwa matują na troszeczkę krócej niż te pozostałe, które Wam pokażę. Owszem, ten mat też jest silny, owszem, ten mat też jest mocny i długotrwały, ale jednak troszeczkę mniejszy niż w przypadku produktów, do których przejdę teraz. A następny mam puder z FM. Jego minusem jest na pewno dostępność, bo to jest firma katalogowa, taka jak Avon, o ile się nie mylę. Jakoś weszłam w jego posiadanie i tym razem to jest puder bambusowy, Makeup Bamboo Powder i on kosztuje, moi drodzy, 29,90 za 6,5 grama, więc myślę, że ta cena też jest całkiem jeszcze przystępna. Wygląda w ten sposób, jest lusterko, więc fajnie się go nosi w torebce i on też jest biały i transparentny, idealny do wykończenia makijażu i poprawek w ciągu dnia. I on jest chyba z tych wszystkich najbardziej widoczny na twarzy, takie odnoszę wrażenie, ale z kolei jest bardzo, bardzo <laughs> mocno i silnie matujący i mam wrażenie, że to jest jeden z tych pudrów, które ewentualnie u mnie przy dłuższym, ciągłym, codziennym stosowaniu mógłby wywoływać jakieś takie przesuszenie skóry. Nigdy nie było tak, że stosowałam go dzień w dzień, dzień w dzień, dzień w dzień, ale pamiętam i wiem, bo długo go już testuję, też już widać denko, tutaj były takie ładne bambusy. Już ich nie ma. Nie, denka jeszcze nie widać, ale już widać, że go używałam, zużycie. Że jak go używałam, to ta twarz była maksymalnie matowa i bardzo, bardzo płaska i zrobił na mnie wrażenie wow, że puder z FM, produkt z FM potrafił mieć aż taki mat i dać aż taki efekt. Następny puder to produkt, którego już nie mam, ale zachowało się pudełko, mogę Wam pokazać, a to jest Paese, puder sypki, ryżowy, jest też wersja bananowa, ale ja, bananowa, nie bananowa, <laughs> tylko bambusowa. Ja uważam, że ten ryżowy matuje na lepiej i na dłużej. Gramatura to 15 gramów, czyli do tej pory największy produkt za 40 zł, czyli stosunkowo też jest ok, ale będą jeszcze lepsze propozycje. Puder jest sypki i transparentny, w zasadzie to był, ale <laughs> jak pójdziecie do Paese, to jest. I to jest jeden z moich ulubionych pudrów, na pewno do niego wrócę, bo on dawał bardzo, bardzo fajny mat i bardzo ładnie był też zmielony i nie było go widać na twarzy, co ja właśnie, tak jak mówię, bardzo lubię. Żeby mocno matowił, długo się trzymał, ten utrzymywał się u mnie bez problemu cały dzień. Wiem, że ten puder jest Wam też doskonale znany.
W ogóle sprawdzałam wszystkie oceny na wizażu tych produktów i miały bardzo wysokie oceny. No może poza tym, ten miał takie mieszane. W każdym razie wracając do tego pudru z Paese, to jest produkt genialny, dający mat na bardzo, bardzo długie godziny, tylko też wiem, że on może mieć tendencję do przesuszania, bo to jest bardzo silnie matujący produkt, więc wiele z Was nie polubiło się z nim, bo gdzieś jak macie jakieś suche skórki, no to on je podkreśla, ale jeżeli właśnie macie tłustą, mieszaną skórę, to jak najbardziej genialny produkt. Kolejna propozycja, której opakowania wszędzie szukałam, ale chyba po prostu musiałam już wyrzucić, bo też już go od jakiegoś czasu nie mam. To był chyba mój pierwszy puder transparentny, matujący, sypki właśnie tego typu i który pokochałam i zakochałam się od tamtego momentu w dobrze zmielonych, transparentnych, białych, silnie matujących pudrach. Mowa o kultowym produkcie z Kryolanu Anti Shine Powder, który ma 30 gramów, czyli dwa razy więcej niż ten, a kosztuje od 60 do 80 zł. Bardzo ciężko mi było ustalić tę cenę. Na stronie producenta to chyba było 80 zł, więc wychodzi stosunkowo taniej, jeżeli kupicie go za 60, w porównaniu do tego z Paese. I to jest król królów, jeden z najwyżej właśnie ocenianych pudrów, bo on daje absolutny, totalny mat. Kryolan oczywiście jest taką marką bardziej profesjonalną i to widać po tym produkcie, bo to jak on wygląda na twarzy i to na ile on godzin matuje, przy czym też trzeba uważać na to przesuszanie, czyni go najlepszym chyba w kolekcji i pudrem, do którego ja na pewno wrócę, jeżeli szukacie czegoś super silnego, ekstra, wybitnie spektakularnego, to jak najbardziej polecam Wam ten Kryolan. Następny puder, który ja też bardzo lubię, bo zachowuje się podobnie właśnie do tego Paese, podobnie do Kryolanu. Może ten mat utrzymuje się troszeczkę dłużej i nie jest aż taki płaski i taki silny, ale też jest bardzo, bardzo silny, ale nie aż tak chyba. To jest Vichy Dermablend, który jest troszeczkę droższy, bo on ma 28 gramów, a kosztuje od 70 do 90 zł, więc jest troszeczkę go mniej niż Kryolan, a jest troszeczkę droższy, ale też bardzo fajnie, naturalnie wygląda na twarzy. Spory jest, tak jakby nie patrzeć, ale jednak ten Kryolan największy, szkoda, że nie mogę go porównać i Wam pokazać. No i tak jak mówię, ten produkt zachowuje się na twarzy świetnie. No i ostatnia propozycja, która jest zdecydowanie najdroższa, bo tu mamy 11 gram, a kosztuje aż 140 zł, 139 i to jest Urban Decay De - Slick Mattifying Powder, też transparentny biały puder, który u mnie wygląda w ten sposób, bo ja go po prostu uwielbiam. I on nie jest aż taki silny jak Paese, Dermablend czy Kryolan, ale jest silny nadal. Plus do tego on bardzo ładnie, naturalnie, o ile taki puder może naturalnie wyglądać, no może wyglądać mniej albo bardziej naturalnie, Ten wygląda całkiem przystępnie na twarzy, całkiem fajnie, właśnie mi się ten efekt podoba. No i super, że jest kompaktowy i nadaje się do torebki, do jakichkolwiek poprawek, tylko dociśniemy lekko gąbeczkę, absolutny mat i wszystko. I już się nic nie świeci, o tak. Jeżeli miałabym wybrać jeden ulubiony produkt, to byłoby mi bardzo, bardzo ciężko, bo wszystkie propozycje, tak jak mówię, serdecznie Wam polecam. Każda z Was może dobrać, czy potrzebuje tego troszeczkę mniejszego matu, czy większego, ale dalej obracamy się w półce bardzo wysokich matów, pamiętajmy o tym. I każda z Was może wybrać półkę cenową, która Was interesuje, bo tutaj dzisiaj zostały zaprezentowane wszystkie półki cenowe możliwe. No, można by jeszcze pewnie drożej, a taniej, no nie wiem, ta dyszka mi się bardzo podoba. Ja bym, jak szukacie czegoś takiego może na spróbowanie, to ja bym się skusiła na ten właśnie HD Powder, ale tak jak mówię, z tych tańszych ten Rice, no wszystkie, wszystkie lubię, ale jakbym miała wybrać jeden najlepszy, najfajniejszy, to chyba gdzieś by się znalazł Paese i Kryolan właśnie, bo one dla mnie są najfajniejsze. Oczywiście w kolekcji mam jeszcze więcej pudrów, z tym, że no nie są one już tak genialne. Chciałam jeszcze wspomnieć na przykład o tym White Chocolate, bo moim zdaniem on za bardzo bieli i za bardzo jest widoczny na twarzy, dlatego na przykład nie trafił do tego rankingu, więc to może pokazywać, że wybrałam same perełki. Koniecznie dajcie znać, czy używałyście któregoś z tych produktów, używaliście któregoś z tych produktów, który najbardziej przypadł Wam do gustu, a może macie jakąś inną propozycję, której ja właśnie nie testowałam, a powinnam przetestować. Wiem, że ta Ekocera cały czas nade mną wisi i kiedyś do niej w końcu dotrę. Tyle. Mam nadzieję, że filmik był przydatny, podobał się Wam. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.